I Fleming z serii Agent zero zero siedem James Bond, Ośmiorniczka. Wiesz co? Powiedział do ośmiornicy major Dexter Smythe. Jeśli się uda, będziesz dziś miała prawdziwą ucztę. Ponieważ oznajmił to głośno, jego oddech zasnął mgłą szkło maski do nurkowania, a on sam został zmuszony do wynurzenia, co nie było zbyt trudne, biorąc pod uwagę fakt, że gdy stanął na pokrytym białym piaskiem dnie, woda sięgała mu zaledwie do ramion. Zdjął maskę, splunął do jej wnętrza, rozprowadził ślinę po szkle starym zwyczajem płetwonurków, zadowolony założył ją i z powrotem zanurzył się w wodę. Z otworu w rafie koralowej, tak jak poprzednio, obserwowało go oko umieszczone w fałdach brązowego worka. Teraz jeszcze dodatkowo wysunęła koniec macki i kołysała nim leniwie, jakby węszyła, co się dzieje. Smythe uśmiechnął się z satysfakcją. Jeszcze trochę, może jeszcze z miesiąc oprócz tych dwóch, które spędził na oswajaniu ośmiornicy i osiągnie sukces. Ale wiedział, że nie będzie miał tyle czasu. A dziś zaryzykować podanie własnej ręki zamiast kawałka mięsa na czubku harpuna, jak zwykł to dotąd robić, wydawał się jeszcze zbyt wielkim ryzykiem. Nie mógł jej jeszcze ufać. Istniało zbyt duże prawdopodobieństwo, że z dziury wyprysną pozostałe macki, owijając się wokół jego ręki. Wystarczyło, że zostanie pociągnięty zaledwie pół metra w głąb, by zawór maski zamknął się automatycznie, co spowodowałoby uduszenie jej właściciela. Gdyby zaś zdjął maskę, skończyłoby się to utonięciem. Obie perspektywy niezbyt go cieszyły. Oczywiście miałby czas, żeby przebić ośmiornicę harpunem, ale na taki okaz trzeba było więcej niż jednego pchnięcia. Perspektywa nęcąca, co prawda. Miał szansę jak pięć do jednego. Dokładnie takie same jak gracz w rosyjską ruletkę. I mogłoby to być szybkim rozstrzygnięciem kłopotów, ale jeszcze nie teraz. Tym bardziej, że problem pozostałby nierozwiązany, a obiecywał profesorowi Bengriemu z instytutu, że spróbuje mu pomóc. Powoli ruszył wzdłuż rafy, nie odrywając wzroku od dna. Dziś szukał tylko jednego kształtu. Jednego jedynego mieszkańca tych okolic, który był równie brzydki co groźny. Scorpena plumieri, jak nazwał go profesor. Ogólnie znanego jako ryba skorpion, a bardziej naukowo zaś jako skorpena cętkowana. Emerytowany major Dexter Smythe z Królewskiej Marynarki, kawaler Orderu Imperium Brytyjskiego, był niegdyś odważnym i rokującym duże nadzieje oficerem oraz przystojnym młodzieńcem, mającym na koncie mnóstwo podbojów, szczególnie wśród kobiecych służb pomocniczych w R E N, W R A K i A C, zajmujących się łącznością lub sekretariatem. Teraz miał pięćdziesiąt cztery lata, był łysiejącym i coraz grubszym wrakiem po dwóch zawałach. Jego lekarz Jimmy Graves, poznany w Queen's Club przy grze w pokera o wysokie stawki, określił ten ostatni, który zdarzył się ledwie miesiąc temu, jako drugie ostrzeżenie. Mimo to doskonale ubrany, z zakrytymi żylakami, brzuchem opiętym specjalnym pasem, major nadal prezentował się znakomicie i wciąż był mile widzianym gościem na przyjęciach i obiadach wydawanym na północnym wybrzeżu.
Dla znajomych było niewyjaśnioną tajemnicą, dlaczego zamiast ograniczać się do dwóch uncji whisky i dziesięciu papierosów, na które pozwalał mu lekarz, kopcił jak komin i co noc udawał się spać, jeśli nie pijany, to przynajmniej uczciwie podpity. Prawda była taka, że major Dexter Smythe dotarł do granicy samobójstwa. I powodów tego stanu rzeczy było wiele, choć część z nich całkiem nieskomplikowana. Nie był w stanie porzucić Jamajki, której tropikalny klimat zupełnie rozłożył jego zdrowie, choć na pozór wydawało się, że doskonale go zakonserwował. Dodając do tego zadawnione uczucie winy, uleganie zachciankom i nałogom, ogólną odrazę do własnej osoby i pustkę po śmierci żony, był wypaloną, gładką skorupą, żył praktycznie przez przypadek i siłą rozpędu. Mary zmarła dwa lata temu i od tego czasu nikogo nie obdarzył uczuciem. Co prawda sam nie bardzo wiedział, czy ją kochał, ale od jej śmierci brakowało mu jej miłości i troski, niejednokrotnie irytującej, ale zawsze obecnej. Być może mógłby ten brak zastąpić przyjaciółmi spośród dawnych wojskowych, teraz właścicieli ziemskich czy polityków, ale z różnych powodów, przede wszystkim pogardy, nigdy o nich nie zabiegał i praktycznie rzecz biorąc takich przyjaciół nie miał. Skutek łatwo przewidzieć. Często zaglądał do butelki, był śmiertelnie znudzony i gdyby nie jedna jedyna sprawa, dawno już połknąłby zawartość opakowania barbituranów, które bez większych problemów uzyskał od miejscowego lekarza. Co prawda lina ratunkowa, która utrzymywała go na granicy życia, była nader cienka. Ostre picie doprowadza alkoholików do przerysowania właściwości swego podstawowego temperamentu, jednej z czterech klasycznych postaw – sangwinika, flegmatyka, choleryka i melancholika. Pijak sangwinik dochodzi do punktu, w którym zwycięża histeria i zidiocenie. Flegmatyk zapada w bagno ponurości. Choleryk to po pijanemu typowy zawadiaka, któremu rysownicy poświęcili niezliczone ilości dowcipów i który większość trzeźwych dni spędza na odsiadywaniu wyroków za wyrządzenie szkód cielesnych czy materialnych. Zaś melancholik zostaje sprowadzony do rozpamiętywania przeszłości, rozczulania się nad sobą i rzewnych łez związanych z tymi tematami. Major Smythe był melancholikiem, który pogrążał się w rojeniach na temat ptaków i ryb zamieszkujących pięć akrów posiadłości Violets. Falki, tak nazywał tereny otaczające willę wraz z plażą i rafą koralową ciągnącą się wzdłuż brzegu. Szczególnymi jego ulubieńcami stały się ryby, do których przemawiał i które traktował jak ludzi. Ponieważ ryby raf koralowych nie opuszczają zazwyczaj swych terytorium, podobnie jak czyni to większość małych ptaków, po dwóch latach znał je wszystkie, darząc głębokim uczuciem i wierząc, że one także go kochają. Niewątpliwie go rozpoznawały, podobnie jak przymusowi mieszkańcy zoo znają swoich opiekunów, gdyż zjawiał się codziennie, regularnie zaopatrując je w świeży pokarm, od alg poczynając, a na mięsie kończąc.
Normalne też było, że gdy płynął tak jak teraz, wzdłuż rafy i kanałów prowadzących w głębiny, różnokolorowe towarzystwo bez lęku kręciło się wokół, pełne wyczekiwania, skubiąc od czasu do czasu harpun, który kojarzył im się jedynie z widelcem, zaglądając w szkło maski lub lekko podszczypując nogi. Część umysłu majora rozpoznawała i witała, choć bezgłośnie, równo, różnobarwnych tubylców. Jego jednak interesowało coś innego. Znalezienie i zabicie jednego jedynego wroga na rafie – skorpeny. Gatunek ten zamieszkuje większość południowych mórz świata i wykazuje pewne zróżnicowanie regionalne. Odmiana, która żyje w wodach Indii Wschodnich, ma zaledwie trzydzieści centymetrów i waży niewiele ponad pół kilograma. Ale mimo to jest jedną z najgroźniejszych i najbrzydszych istot zamieszkujących tamtejsze regiony. Jakby sama natura ostrzegała przed zagrożeniem z jej strony. Ma brązowo-szarą barwę i dużą kanciastą głowę ostro zarysowanych naroślach, do złudzenia przypominające krzaczaste brwi, ocieniające wściekłe czerwone oczy. Nakrapiany grzbiet i neutralny kolor doskonale maskują potworka wśród raf koralowych, który, choć niezbyt wielki, jest silnie uzębiony. Posiada też paszczę, w której pomieścić się mogą w całości prawie wszyscy mniejsi od niej mieszkańcy tej okolicy. Nazwę swą jednakże zawdzięcza czemuś innemu. Płetwa grzbietowa, mogąca podnosić się w razie potrzeby, a właściwie pierwszy jej człon, działa na zasadzie strzykawki zaopatrzonej w truciznę, zdolną zabić w krótkim czasie człowieka. No, szczególnie jeśli trafi w tętnicę lub w okolice serca. Wtedy wystarczy tylko draśnięcie. Jest o wiele większym zagrożeniem dla pływaka lub nurka niż barakuda czy rekin. Przyzwyczajona, że omijają inne ryby, tak dzięki kamuflażowi, jak i potężnej broni nie ucieka przed niczym, nie licząc bezpośredniego dotknięcia czy bardzo bliskiego kontaktu, a i wtedy przeważnie rzuca się do ataku, a nie do ucieczki. Na piasku wygląda jak fragment porośniętego korala, na tle rafy jest prawie niezauważalna. Major Smythe zdecydowany był znaleźć ją, zabić i poczęstować nią swoją ulubienicę, ośmiorniczkę. Celem eksperymentu, o który prosił go Bengry, było stwierdzenie, czy ta przyjmie ten rodzaj pokarmu, czy też go odrzuci, rozpoznając zagrożenie, a może spożyje w całości lub części, jeśli zajdzie ta pierwsza ewentualność i w końcu czy trucizna wywoła jakikolwiek skutek. Ponieważ dzisiejszy dzień był początkiem końca majora Smythe'a i mógł być końcem ośmiorniczki, postanowił znaleźć odpowiedź na te pytania i pozostawić po sobie choć tak miłą pamiątkę, jak niewielka notatka w zakurzonym archiwum Instytutu Badań Życia Morskiego. A wszystko dzięki temu, że od paru godzin jego i tak nieciekawa egzystencja na tym Bożym świecie zmieniła się znacznie. I to zdecydowanie na gorsze. Tak, zdecydowanie, że jeśli będzie zdecydowanie, jeśli będzie miał szczęście, za parę tygodni może oczekiwać kary dożywotniego więzienia. Za parę tygodni, gdyż wymiana depesz między gubernatorem, Secret Service, Scotland Yardem i prokuraturą nie mogła być załatwiona w krótkim czasie, Jeśli szczęście dopisze, gdyż grozi mu wręcz kara śmierci. I pomyśleć, że zawdzięcza to tylko i wyłącznie jednemu człowiekowi, noszącemu nazwisko Bond, komandorowi Jamesowi Bondowi, który pojawił się rankiem o dziesiątej trzydzieści w taksówce z Kingston. Dzień rozpoczął się normalnie. Wstał na kacu, połknął parę tabletek panadolu, stan serca nie pozwalał mu na używanie aspiryny. Ogolił się i na tarasie spożył śniadanie, po czym przez kilka godzin dokarmiał ptaki resztkami. Następnie połknął przepisaną porcję leków nasercowych i do około jedenastej zabijał czas lekturą Daily Gleanera. Czas ten sam sobie wyznaczył jako początek pierwszego drinka, a parę miesięcy temu przesunął go na dziesiątą trzydzieści. Właśnie nalał sobie pierwszą tego dnia brandy zmieszaną z piwem, gdy usłyszał zajeżdżający przed dom samochód. Luna, jego kolorowa gosposia, pojawiła się chwilę później w ogrodzie, oznajmiając: jakiś pan do pana, majorze. Jak się nazywa? Nie mówił. Powiedział, żebym panu powtórzyła, że przybywa z urzędu gubernatora. Dobrze, wprowadź go do salonu i powiedz, że będę za chwilę. Nie licząc szortów, nie miał na sobie nic, to też pośpieszył do sypialni, gdzie rozczesał zwichrzone resztki owłosienia i włożył szare spodnie i białą koszulę. Przez cały czas zastanawiał się, o co tu do diabła chodzi. Ledwie znalazł się w pokoju, zobaczył wysokiego mężczyznę w granatowym tropikalnym ubraniu, spoglądającego przez okno na morze, przeczuł złe nowiny. A gdy przybysz odwrócił się, przyglądając mu się poważnymi, szaro-niebieskimi oczyma i nie odpowiadając na radosny uśmiech, już wiedział, że się nie pomylił. Poczuł, jak zimny dreszcz wędruje mu po kręgosłupie. Oni jakimś cudem odkryli prawdę. Witam, odezwał się uprzejmie. Rozumiem, że przybywa pan od gubernatora. Jak się miewa Sir Kenneth? Nie podali sobie rąk. Nie spotkałem go. Przyjechałem tu wczoraj i cały czas przebywałem w innych rejonach wyspy. Nazywam się Bond, James Bond i jestem z Ministerstwa Obrony. Major Smythe dobrze pamiętał ten stary eufemizm oznaczający Secret Service. O, stara firma? Spytał z wymuszoną swobodą. Pytanie zostało zignorowane. Czy jest tu gdzieś miejsce, w którym możemy spokojnie porozmawiać? Zapytał Bond. Wszędzie, gdzie pan ma ochotę. Tutaj albo w ogrodzie. Napije się pan czegoś? Rum i piwo imbirowe to lokalna trucizna. Ja wolę sam piwo. Kłamstwo przeszło z bezbolesną wprawą starego pijaka. Dziękuję. W takim razie możemy porozmawiać tutaj. Bond oparł się o szeroki mahoniowy parapet, a sam gospodarz usiadł wygodnie w fotelu, przerzucił nogę przez poręcz i przysunął sobie podręczny ochładzacz, umieszczając w otworze szklankę z napojem. W czym mogę pomóc? Spytał. Coś niemiłego zdarzyło się na północnym wybrzeżu? Z przyjemnością panu pomogę. Co prawda moje dni w firmie to odległa przeszłość, ale co nieco pamiętam stare metody. Mogę zapalić? W dłoni mężczyzny pojawiły się stalowa papierośnica o pojemności półsetki papierosów i ta oznaka silnego nałogu rozluźniła nieco gospodarza. Proszę bardzo. Zrobił ruch ku leżącej opodal zapalniczce.
Dzięki, nie trzeba. James zdążył już zapalić. Nie, to, z czym przychodzę, nie ma nic wspólnego z tutejszymi sprawami. Przybyłem tu, przysłano mnie, by prosić pana o przypomnienie sobie pracy w służbie pod koniec wojny. Szczególnie czasów, gdy pracował pan w biurze do zadań różnorodnych. Smythe roześmiał się ostro. Wiedział. Wiedział z całkowitą pewnością, ale gdy to usłyszał, coś zmusiło go do śmiechu, tak jak nagły cios zmusza do jęku. Oczywiście. Stare, poczciwe mob. Roześmiał się ponownie, czując znajomy ból rodzący się w lewej części klatki piersiowej i błyskawicznie ogarniający ją całą. Drżącą dłonią wyciągnął z kieszeni fiolkę, wysypał jej zawartość na poręcz fotela i położył małą białą tabletkę nitrogliceryny pod język. Z pewną dozą przyjemności obserwował, jak tamten spręża się wyraźnie. Jeszcze nie zażył trucizny. Jeszcze nie. Serce, wyjaśnił cicho. Efekt przyjęcia w Jamaica Inn wczoraj. Powinienem wreszcie przestać myśleć, że mam ciągle dwadzieścia pięć lat. Wracając do M O P, to nie sądzę, żeby wielu z nas pozostało. Piszecie oficjalną historię biura? Poczuł, jak ból cofa się do swego logowiska. Niezupełnie o to chodzi. Myślę, że pan wie, że to ja pisałem kronikę i prowadziłem dziennik jednostki w czasie wojny. Wątpię, czy po tak długim czasie zdołam coś jeszcze do tego dodać. Na pewno. Chodzi mi zwłaszcza o operację w Tyrolu. Miejsce nazywa się Oberrauchach. Leży niecałe dwa kilometry na wschód od Kitzbühel. Jedna z nazw, z którą żył przez wszystkie te lata, której wspomnienie ciągle go prześladowało, spowodowała kolejny wybuch chrapliwego śmiechu. Nigdy pan nie widział takiego bajzlu. Wszyscy ci twardziele z gestapo i ich archiwa. Wszyscy pijani w sztok, ale papiery ładnie pochowane w idealnym porządku. Dali nam bez żadnych problemów, licząc pewnie na łagodne traktowanie. Dokładnie wszystko przejrzeliśmy, a ich samych odwieźliśmy do obozu w Monachium. Ostatnie, co o nich słyszałem, to wyniki procesu. Większość chyba powieszono za zbrodnie wojenne. Papiery przekazaliśmy kwaterze głównej w Salzburgu. Potem była dolina Mittersill i następna kryjówka. Smythe pociągnął z osłodzonej szklanki i zapalił papierosa. To wszystko na ten temat. Był pan wtedy numerem drugim w zespole, prawda? Dowódcą był Amerykanin, pułkownik King z armii Pattona. Zgadza się. Całkiem przyjemny facet z wąsikiem, co nie bardzo pasowało do Amerykanina. Znał się doskonale na lokalnych winach. W raporcie z tej operacji King napisał, że przekazał panu te dokumenty do wstępnej oceny, ponieważ w zespole był pan ekspertem od niemieckiego. Oddał mu je pan z komentarzami, prawda? Bond przerwał na chwilę i dodał. Wszystkie?
Oczywiście. Smythe zdawał się nie zauważać aluzji. To były w większości listy nazwisk. Jak słyszałem, kontrwywiad w Salzburgu wiele z nich wykorzystał. Użyto ich w trakcie procesów norymberskich. Tak, to były piękne dni. Najlepsze w moim życiu. Kobiety, wino i śpiew. Tak to wyglądało. W tej ostatniej kwestii mówił całkowitą prawdę. Do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wojna była niebezpieczna i zupełnie nie przypominała majówki. Kiedy w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku utworzono Royal Marine Commando, zgłosił się na ochotnika i został przyjęty. Potem przeniesiono go do sztabu operacji połączonych pod dowództwem późniejszego lorda Mountbattena, gdzie jego doskonały niemiecki, matka pochodziła z Heidelbergu, spowodował, że dostał niezbyt przyjemne zadanie. Uczestniczył w rajdach za kanał La Manche jako tłumacz i osoba na gorąco przesłuchująca złapanych jeńców. Przez dwa lata dopisywało mu szczęście. Przeżył je bez kalectwa i zdobył wojskowy order Imperium Brytyjskiego, który podczas tej wojny był dość rzadko przyznawany. Później, gdy wynik wojny był już przesądzony i walki zaczęły przenosić się na rdzenne terytorium Niemiec, utworzono M O B. Składały się na nie operacje mieszane i Secret Service, a on otrzymał czasowy stopień pułkownika i polecenie utworzenia zespołu, który już po upadku Niemiec zająłby się odnajdywaniem skrytek Abwehry i Gestapo. Usłyszała o tym O S i dzięki swym wpływom i amerykańskim czynnikom w działaniach wojennych włączyła się do operacji, czego rezultatem było powstanie nie jednego, lecz sześciu zespołów, które w dniu zawieszenia broni ruszyły do akcji na terenach Austrii i Niemiec. Każdy zespół składał się z dwudziestu ludzi, którzy mieli do dyspozycji furgonetkę, sześć jeepów, jedną ciężarówkę z radiostacją i trzy zwykłe. Zespoły podlegały połączonej kwaterze sił alianckich S H F, która wyznaczała kolejne cele. Major Smythe był numerem drugim w oddziale A, którego terenem działania był Tyrol. Obszar pełen dobrych kryjówek, z łatwym dostępem do Włoch i możliwościami wydostania się poza Europę, dzięki czemu, jak wiedzieli od O S i S I S, był skrytką numer jeden dla tych, których szukali. Przy okazji, jak to powiedział Bondowi, zrobili sobie wycieczkę i to wszystko bez jednego strzału. Nie licząc rzecz jasna tych dwóch, które oddał osobiście major Dexter Smythe. Czy mówi coś panu nazwisko Hans Oberhauser? Spytał Bond. Gospodarz wyglądał, jakby się mocno zastanawiał. Nic, odparł po chwili. Było dobrze ponad trzydzieści stopni w cieniu, ale major zadrżał. Pozwoli pan, że odświeżę pańską pamięć. Tego samego dnia, w którym otrzymał pan niemieckie dokumenty, rozpytywał pan w hotelu Tiefenbrunner, gdzie mieszkaliście, o najlepszego górskiego przewodnika w Kitzbühel. Skierowano pana do Oberhausera. Następnego dnia poprosił pan dowódcę o dzień urlopu i wczesnym rankiem udał się do domu Oberhausera, aresztował go i wywiózł swym jeepem. Przypomina pan sobie.
Odświeżenie pamięci, ile razy sam używał tego zwrotu, starając się złapać jakiegoś Niemca, który łgał jak z nut. Był przygotowany na coś takiego przez lata, ale mimo wszystko musiał nad sobą panować kosztem dużego wysiłku. Nie bardzo, potrząsnął ze smutkiem głową. Mężczyzna z siwiejącymi włosami i krótszą jedną nogą. Przed wojną był instruktorem narciarskim i stąd znał trochę angielski. Przykro mi. Smythe spojrzał w zimne oczy swego rozmówcy, ale nadal nic mi to nie mówi. James wyjął z kieszeni niewielki notes oprawiony w niebieską skórę i przekartkował go do pewnego miejsca. Jako broń boczną miał pan wtedy regulaminowy rewolwer Webley and Scott kaliber czterdzieści pięć o numerze seryjnym osiem dziewięć sześć siedem łamane przez trzy sześć dwa. Na pewno był to Webley. Cholernie nieporęczna broń. Mam nadzieję, że teraz używa się czegoś lepszego, w stylu Lugera czy ciężkiej Beretty, ale nie mam pojęcia, czy to ten numer, czy nie. Przyznam się, że wtedy nie zwracałem sobie głowy takimi rzeczami. Mam tu datę wydania panu broni z tym numerem przez sztab i datę jej zwrotu. W obu przypadkach podpisał pan tę czynność w księdze broni. W takim razie to musi być mój numer, zgodził się Smythe. Ale co ma to do rzeczy? Złość zadźwięczała w jego głosie, Bond przyjrzał mu się prawie z ciekawością. Wie pan, odparł prawie uprzejmie, coś panu zaproponuję. Przejdę się po ogrodzie i dam panu z kwadrans na przemyślenie wszystkiego. Proszę krzyknąć, gdy będzie pan gotów. Będzie o wiele łatwiej, jeżeli sam mi pan powie, jak było, niż gdybym ja musiał wszystko wyciągać po kawałku. Widzi pan, to w sumie jest i tak formalność, a jeśli czegoś nie wiem, chodzi jedynie o parę szczegółów. Rozmawiałem wczoraj w Kingston z braćmi Fo. Odwrócił się i wyszedł do ogrodu. Jakaś część umysłu majora doznała ulgi. Przynajmniej w końcu próba nerwów, starania o alibi, niepewność dobiegły kresu. Jeśli ten Bond dotarł do braci Fo, to wie prawie wszystko. Ostatnią rzeczą, jakiej życzyliby sobie bracia, był zatarg z władzami, a poza tym i tak zostało nie więcej niż piętnaście centymetrów. Wstał i nalał sobie kolejną mieszankę, pół na pół brandy z piwem, gdyż poprzednia w dziwny sposób już się skończyła. Teraz mógł sobie całkowicie pozwolić na zignorowanie lekarzy. I tak nie było przyszłości dla jego skromnej osoby. Usiadł i zapalił dwudziestego w tym dniu papierosa, spoglądając na zegarek. Jedenasta trzydzieści. Jeśli w ciągu godziny pozbędzie się gościa, to będzie miał masę czasu na odwiedziny w zatoczce. Popijając powoli, porządkował myśli, mógł opowiadać długo, aż do najdrobniejszych szczegółów, łącznie z pogodą i kolorem kwiatów mijanych po drodze, albo mógł ograniczyć się do podstawowego przebiegu zdarzeń i istotnych faktów. Zdecydował się na to drugie.
W tej małżeńskiej sypialni w Tiefenbrunner, w stertach papierów porozkładanych na sąsiednim łóżku, nie szukał niczego specjalnego. Sprawdzał po prostu zawartość najnowszego znaleziska i koncentrował uwagę na tych, które oznaczone były czerwonym napisem Kommando Sache Höchst. Nie było ich wiele i najczęściej chodziło o tajne raporty dla najwyższych rangą dygnitarzy trzeciej Rzeszy, przechwycone depesze ze złamanymi alianckimi szyframi i lokalizacje innych kryjówek. Właśnie kryjówki były głównym obiektem zainteresowania oddziału A. Przeglądał wszystko szczególnie dokładnie. Żywność, broń, materiały wybuchowe, raporty wywiadu, akta personalne gestapo. Było tego wiele. Bardzo ciekawe dane. Na samym dnie pakietu znalazł zapieczętowaną czerwonym woskiem cienką kopertę z napisem „Otworzyć jedynie w ostatecznej potrzebie”. Wewnątrz znajdowała się tylko jedna kartka papieru z paroma słowami skreślonymi czerwonym tuszem i bez podpisu. Nagłówek głosił „Waluta”, zaś treść samej kartki była następująca. Wilde Kaiser, Franziskaner, Halt, sto M, Westlich Steinhügel, Waffenkiste, dwa bar, dwadzieścia cztery K T. I dalej wymiary w centymetrach. Biorąc je pod uwagę, każda sztaba wyglądała bardziej na fragment muru niż na sztabkę złota. Pomyśleć tylko, że zwykły pojedynczy angielski suweren i to jedynie z osiemnastokaratowego złota dziś osiągał cenę dwóch, trzech funtów. To, co miał przed oczyma, to była najprawdziwsza fortuna. Czterdzieści, pięćdziesiąt tysięcy funtów, a może nawet i sto. Nie bardzo wiedział, co z tym dalej zrobić, ale na wypadek niespodziewanych odwiedzin spalił kartkę wraz z kopertą, starł popiół na pył i wrzucił do klozetu. Następnym krokiem było dokładne przestudiowanie służbowej sztabówki tego rejonu. W niedługim czasie znalazł tam Franziskaner Halt. Był to niezamieszkany szałas alpinistów usytuowany w siodle niedaleko najwyższych ze wschodnich szczytów Kaisergebirge, tego wzbudzającego podziw masywu skalnych zrębów, które stanowiły północny horyzont Kitzbühel. Cały ten majątek leżał o niespełna szesnaście kilometrów i może z pięć godzin wspinaczki od miejsca, w którym właśnie siedział. Początki były takie, jak domyślił się ten cały Bond. O czwartej rano udał się do domu Oberhausera, aresztował go, oznajmiając zaskoczonej i protestującej rodzinie, że zabiera więźnia do obozu w Monachium w celu przesłuchania i jeśli przewodnik będzie miał czystą przeszłość, to w ciągu tygodnia znajdzie się w domu. Jeśli zaś rodzina narobi wokół całej sprawy zamieszania, tylko pogorszy sytuację zatrzymanego. Swojego nazwiska nie podał, a był na tyle przewidujący, że numery jeepa zachlapał błotem. Za dwadzieścia cztery godziny oddział A ruszał w drogę, a zanim dotrą tu władze wojskowe, cała sprawa zginie w okupacyjnym zamieszaniu.
Oberhauser, gdy otrząsnął się z szoku, okazał się całkiem miły, a kiedy Smythe zaczął opowiadać o nartach i wspinaczce ze sporą znajomością rzeczy, przed wojną w wolnych chwilach zajmował się jednym i drugim. Całkiem się rozruszał. Ich droga prowadziła wzdłuż podnóża łańcucha górskiego, a jechali niezbyt szybko przy pełnym podziwu komentarzach Dextera na temat szczytów różowych na tle wschodzącego słońca. W końcu pod złotym szczytem, jak go w myślach ochrzcił, zjechał na porośnięte krzakami pobocze i oznajmił swemu pasażerowi. Jest pan człowiekiem, który przypadł mi do serca. Mamy wiele wspólnych zainteresowań, a to, co pan mówił, tylko potwierdza moje przypuszczenia, że nie współpracował pan z nazistami. Powiem panu, co zrobimy. Spędzimy dzień na łażeniu po górach, a potem odwiozę pana do domu i zamelduję swojemu przełożonemu, że w Monachium oczyścili pana z podejrzeń. Co pan na to? Oberhauser prawie się rozpłakał z wdzięczności. Martwił się teraz tylko, czy nie będzie potrzebował w przyszłości jakiegoś urzędowego zaświadczenia, że jest porządnym obywatelem, na co major Smythe zgodził się bez wahania. Jeep został sprowadzony z drogi i dobrze ukryty w krzakach i obaj ruszyli w górę porośniętego sosnami stoku. Major był doskonale przygotowany do wspinaczki. Ubrany w luźną koszulę, szorty i amerykańskie buty spadochroniarskie na grubej gumowej podeszwie, a jedynym obciążeniem był służbowy Wembley and Scott. Jego towarzysz mógł okazać się w końcu wrogiem, a sam Oberhauser nie zasugerował jakoś, by Dexter zostawił broń pod jakimś łatwym do odszukania kamieniem. Niemiec co prawda miał na sobie odświętne ubranie i takież buty, ale nie przeszkadzało mu to w niczym, a z jego zapewnień wynikało jasno, że do dalszej drogi nie będą potrzebowali lin czy innego wyposażenia alpejskiego. Ot, zwykły spacer po górach i to z perspektywą odpoczynku w szałasie, który zbudowano akurat na tej górze. Nazywał się Franziskaner Halt. Nieco niżej był co prawda niewielki lodowiec, ale bez problemów można go obejść. Idąc z tyłu, Dexter obserwował kark przewodnika, po raz ostatni rozważając swoją decyzję. W końcu był to tylko przeklęty Szwab, a co znaczy jeden mniej czy więcej po tych sześciu latach? Reszta była prosta. Jedynym jego zmartwieniem było, jak znieść złoto do jeepa. Miał tylko własne plecy do dyspozycji, choć sądząc z jakości terenu, po którym szli, przez większość drogi będzie w stanie ciągnąć je w skrzyni amunicyjnej albo w czymś, czym są zapakowane. Wspinaczka okazała się nadzwyczaj długa i monotonna. Za linię drzew dotarli koło południa, gdy słońce zdrowo już przypiekało, a przed nimi rozciągało się dopiero rumowisko skalne prowadzące do szałasu. Głazy i skały pokonali nadzy do pasa i ociekający potem, ale pomimo utykania Oberhausera utrzymali dobre tempo, a gdy znaleźli się przy strumieniu, by się napić i obmyć, tenże pogratulował Smythe'owi kondycji. W odpowiedzi dowiedział się, niezbyt zresztą zgodnie z prawdą, że wszyscy angielscy żołnierze mają taką i ruszyli w dalszą drogę. Ostatni odcinek, na który składała się z pozoru niedostępna skalna ściana, okazał się dość prostą wspinaczką, tak jak zresztą przewidywał major. Inaczej bez sensu byłoby budować szałas za, a nie przed stokiem.
Dla ułatwienia wspinaczki wykuto w skale otwory i wbito haki, ale sam przed sobą przyznawał, że w paru najtrudniejszych miejscach miałby duże trudności z ich znalezieniem i pogratulował sobie w duchu pomysłu z zabraniem przewodnika. Gdy Oberhauser w pewnym momencie oderwał fragment skały, który z łoskotem runął w dół, Dexterowi przypomniała się jedyna kwestia, której dotąd nie miał okazji sprawdzić. Kwestia hałasu. Dużo tu wokół ludzi? Spytał, obserwując znikający w dole kamień. Ani żywej duszy do Kunstein. Tu nie ma pastwisk, jest mało wody. Przychodzą tylko alpiniści, a od początku wojny prawie nikt.